Przyjdź, Duchu Święty, napełnij nasze serca swoim żarem. Rozpal nasze serca ogniem swojej miłości, tak by słuchając tych słów pozwalały się prowadzić, tak by nasze serca pozwalały kształtować się Twojej mocy, Twojej miłości. Dostajemy dzisiaj śliczne słowo. To słowo nas stawia wobec pewnego pytania, drodzy bracia i siostry. To słowo nas dzisiaj pyta o cierpienie. To słowo nas pyta dzisiaj o granice tego cierpienia. Oto widzimy w tym fragmencie Ewangelii człowieka, który cierpi niesamowicie. Co my o nim wiemy? Po pierwsze wiemy, że jest człowiekiem opętanym przez złego ducha. I myślimy sobie, że to jest jego główny problem, bo przecież ma w sobie legion. To znaczy ma w sobie legion, to była miara rzymska sześciu tysięcy żołnierzy. Potraficie sobie wyobrazić tyle złych duchów w jednej duszy? Ogromna bieda tego człowieka. Pewnie tak jest, że to jest jakimś powodem jego cierpienia. Ale co wiemy o nim jeszcze więcej? Otóż wiemy, że mieszka w grobie, że mieszka gdzieś poza miastem na jakimś cmentarzysku. To ja pytam, o czym to świadczy? Że to zniewolenie sprawiło, że nie mógł wejść do swojego rodzinnego miasta, że musiał pozrywać swoje relacje. Bo wiecie, to zniewolenie to nie tylko jakiś jego grzech, który za tym stoi. Zniewolenie to coś więcej. Bo to zniewolenie, które ten człowiek przeżywa, to jest jego samotność. To jest sytuacja grobu, w której się znajduje.
Kiedy czytamy w liturgii Kościoła Słowo Boże, wiecie, to nie jest słowo, które opisuje historię, która działa się dwa tysiące lat temu, ale historia, która opisuje twoje i moje życie. Panie, ale ja nie jestem opętany przez legion. Ale czy w twoim życiu nie jest tak? Czy się nie zdarza tak, że żyjesz jakby w grobie? Że przeżywasz swoją samotność? Że to, co w twoim życiu się dzieje, w jakiś sposób izoluje cię od innych? Że najchętniej byś się ukrył? Że najchętniej byś uciekł? Bo czym jest ten grób, w którym zamieszkał ten biedny człowiek? Oto jest źródło jego cierpienia. Izolacja, samotność, beznadziei, pozostawiony sam sobie. My bardzo łatwo przyzwyczajamy się do słuchania Ewangelii. Pierwsze zdanie, kiedy pada, my wiemy, co jest napisane. Że jest człowiek opętany przez złego ducha, przez legion. Jeśli jeszcze ktoś wie, co to jest legion, to znaczy, że jest opętany maksymalnie i spotyka Pana Jezusa, który go uzdrawia. Ale wiecie, trzeba nieraz puścić te wszystkie schematy i dać się poprowadzić Duchowi Świętemu, przeczytać tę Ewangelię na nowo, zapytać o właściwy problem tego człowieka. Bo okazuje się co, że nawet jeżeli za tym zniewoleniem stoi jakiś jego grzech, a może sto tysięcy jego grzechów, to grzech tej Ewangelii nie jest problemem. To grzech w tej Ewangelii nie jest jego największym problemem, bo grzech znika w momencie, kiedy spotyka Jezusa. Co jest największym jego problemem? Jest to, że w tym grzechu został sam. Jest to, że w tym spętaniu został sam. Jeśli dobrze czytamy tę Ewangelię, jeśli się jej troszeczkę przyglądamy, to widzimy, jaki był stosunek pozostałych ludzi. Jedną rzeczą króciutko, którą moglibyśmy opisać ich zachowanie, to jest święty spokój. Szukali świętego spokoju. Widać to zwłaszcza wtedy, kiedy Pan Jezus go uzdrawia, a oni, tracąc swoje zabezpieczenie, ciepłe mieszkanko, jakieś świnki, wyrzucają Pana Jezusa, rozumiesz?
Bo święty spokój od Boga nie pochodzi. Bo święty spokój izoluje ludzi. Bo święty spokój separuje cię od ludzkiego cierpienia. Nie chciej świętego spokoju. Bądź Bożym szaleńcem. Pozwól stracić wszystko. Pozwól, żeby Pan Jezus w twoje życie wszedł. Jeśli nawet ma to kosztować, nie wiem, to stado świń, które sobie wyhodował, nie? Święty spokój wygania Jezusa za granicę twojego życia. Ten człowiek spętany przez legion złego ducha jest niesamowicie samotny. I w nim są dwie ekstremy. Bo z jednej strony przeżywa cierpienie i ból opętania. Całe zło zwaliło mu się na głowę. I pozostaje z tym sam. I kiedy chce się zbliżyć do ludzi, bo przecież krzyczy do nich. Nocami słyszeli, jak krzyczał z tego cmentarza, to po co się krzyczy? Żeby ktoś go usłyszał. Bo się przecież nie mógł do nich zbliżyć. Bo kiedy się zbliżał, to oni widzieli w nim problem. I żeby nie zakłócał ich świętego spokoju, to go spętywali. Najprościej takiego owiązać łańcuchami. Rozumiesz, że w taki sposób możesz i ty traktować człowieka i że to nie jest Boże działanie? Mieć święty spokój. Święty spokój to jest grzech. Nie mógł się zbliżyć, bo go zaraz spętali, bo go zaraz wyrzucali, a on chciał żyć. Nie wiem, czy to widzicie, we wszystkich rzeczach, które on robi, w tym, jak krzyczy, w tym, jak próbuje wyjść z tego cmentarza. Ostatecznie decyduje się na to, żeby zamieszkać w grobowcu, bo to jest jego życie. To staje się jego rzeczywistość. Jest pytanie dzisiaj o to, czy, czy my naszym świętym spokojem kogoś przypadkiem nie wprowadziliśmy w doświadczenie grobu. Żebyś mi nie przeszkadzał.
Dla mnie nie istniejesz. To są ważne pytania, które musimy sobie stawiać. To jest Ewangelia. To nie jest pytanie tutaj o Pana Jezusa, to nie jest pytanie o człowieka, który przeżywa cierpienie. To jest pytanie o wszystkich innych. I to jest wielki znak zapytania o nas. A On chciał żyć. Dlatego krzyczał. A On chciał żyć, dlatego zrywał więzy. Kruszył je. Ale kiedy zbliżał się po pomoc, to go wyrzucano. Więc bił się, okładał się kamieniami, zadawał sobie ból, żeby jeszcze czuć, że żyje, bo dla świata był umarły. To jest cierpienie największe człowieka, przeżywać ból, izolację, samotność. Kochani, grzech nie jest problemem człowieka, bo jest Chrystus, który zwyciężył. Ale problemem jest wspólnota. Problemem jest człowiek, który myśli tylko o sobie, o swoim statku, o swoich świniach, o swoim świętym spokoju. Mocna jest ta Ewangelia. Jak bardzo on pragnął życia, to było widać, kiedy przyszedł Pan Jezus. Więc on bardzo szybko podbiegł do Jezusa. Pan Jezus go pyta o imię, bo Jezus nie widzi w nim przeszkody, nawet jeśli jest w nim cały legion. Pyta się, jakie jest twoje imię? Wiecie, dlaczego pyta się o imię? Bo imię to jest tożsamość. Pan Jezus mówi, że uzdrowić człowieka można wtedy, kiedy się zna jego imię. Imię to jest tożsamość. Jaką tożsamość miał człowiek? On już nie miał żadnej tożsamości. Kiedy usłyszał słowo Pana Jezusa, oczywiście my wiemy, że przez niego mówi legion. Ale ten człowiek żadnej innej odpowiedzi z siebie sam nie mógł wydobyć. Bo co on tak naprawdę mówi? Mówi: Panie, moja tożsamość jest żadna.
Ja już dla świata nie istnieję, bo przez moją duszę przeszło sześć tysięcy par brudnych butów złego ducha. Moja dusza jest stratowana. Ja, żeby żyć, żeby jeszcze wiedzieć, że żyję, zadaję sobie ból. Odpowiada troszkę wymijająco, mówiąc, ja jestem Legion, bo on już sam nie wie, jaka jest jego tożsamość. Pan Jezus dotyka tego, co jest najistotniejsze. To znaczy, tu nie chodzi tylko o to, że wyrzuca złego ducha. To znaczy, że dotyka jego tożsamości na początku. Dotyka serca tego człowieka. Pan Jezus go nie pęta od razu, kiedy przychodzi, ale pyta go o jego tożsamość. Tym samym pokazując, jesteś ważny. Twoje życie jest dla mnie ważne. Ty masz swoją tożsamość, pozwól, że ją odkryjemy. Jesteś dla mnie ważny. Pan Jezus nie tylko przemierzał tereny, gdzie mieszkali Żydzi, ale przyszedł także tutaj, na teren pogan, ze względu na tego człowieka, być może. Bo on stanął na drodze. Dla Pana Jezusa nie było ważne to, co o inni o nim mówią. Po prostu się z nim spotkał i zaczął odkrywać jego tożsamość. A potem Pan Jezus już konsekwencją, żeby pomóc temu człowiekowi, wyrzucił cały zastęp złego ducha w świnie, w zwierzęta nieczyste. Te wszystkie złe duchy nie dotykały więcej człowieka. Nastąpiło uwolnienie. Nastąpił cud. Nastąpił cud, który był bardzo widoczny, bo ludzie, którzy przychodzili, widzieli człowieka, który siedział, był normalnie ubrany. I wiecie, co najgorsze jest, że oni się tym nie cieszyli, bo oni tęsknili za swoimi świniami. Jak bardzo człowiek może być zamknięty w sobie. Jak bardzo człowiek może być skupiony na sobie. Na szczęście jest Pan. Dlatego tak bardzo ważne jest dzisiaj, bracia i siostry, żeby ta Ewangelia stawała się wydarzeniem. Bo dzisiaj świat jest takim właśnie światem.
Nasze wspólnoty, nie tylko świat, nasze parafie, nasze wspólnoty zakonne są nieraz taką wspólnotą, w której liczy się święty spokój. Bo jeśli któryś z parafian ma problem, to przecież lepiej go nie zobaczyć. Jeśli we wspólnocie zakonnej któraś z sióstr ma problem, to lepiej się takiej pozbyć. I taki parafianin, i taka siostra zakonna ze swoim problemem zostaje w odrzuceniu, przeżywa swój dramat, ale jeśli jest Chrystus, to jest nadzieja. Jeśli jest spotkanie z Jezusem, to jest nadzieja, bo Pan Jezus sobie poradzi. Bo Pan Jezus przychodzi zawsze pełen miłości, pokazuje, jesteś ważny, jesteś ważna. I ważne jest to, co Pan Jezus dalej robi z tym człowiekiem, bo ten człowiek, który doświadczył miłości, który odkrył swoją tożsamość, chciał pójść za Panem Jezusem, a Pan Jezus mówi, nie, zostajesz tutaj, bo właśnie oni potrzebują Twojego świadectwa. To jest niesamowicie ważne, że i najpiękniejsze zakończenie tej Ewangelii, że ten człowiek, który doświadcza Bożej miłości, pomyślcie sobie o tym. Dla niego najkorzystniej w tym momencie byłoby pójść z Panem Jezusem nawracać pogan. A Pan Jezus mówi, tutaj. Pomyślcie sobie, co mógł czuć ten człowiek. Ma pójść, zaświadczyć o miłości tym, którzy go w jego cierpieniu odrzucili i pozostawili. O czym to świadczy? Że miłość Pana Jezusa przekracza każde nasze ludzkie rozumowanie. Że Pan Jezus nie odchodzi spokojnie wobec całej tej społeczności, która odrzuciła człowieka, ale czyni ten cud także ze względu na nich, bo kocha i nie zostawia ich sierotami. Najzatwardzialszych grzeszników. Tych, którzy go wyrzucili, Pan Jezus mówi, może mnie wyrzuciłeś, ale ja w tym miejscu, gdzie jesteś, zostawiam znak mojej miłości do Ciebie. Oby każdego z nas ta miłość Pana w naszym życiu spotkała, czego Wam z całego serca życzę.